Zakład Wodociągów i Kanalizacji WOD. – KAN w związku z licznymi interwencjami mieszkańców, głównie z osiedla Binków, podejmuje szereg działań zmierzających do ograniczenia uciążliwego zapachu związanego z oczyszczalnią ścieków.
Zleciliśmy badania specjalistycznej firmie, żeby po raz pierwszy nam zbadała emisję, z jakich źródeł są emitowane odory na terenie oczyszczalni, w jakim stopniu, w jakim stężeniu, jaki jest zakres oddziaływania na, na teren wokół oczyszczalni. Takie badania w lipcu, w końcu lipca zostały wykonane. W oparciu o te badania podjęliśmy szereg doraźnych działań.
Wyniki badań wskazały dokładne miejsca odoru na terenie oczyszczalni, dzięki czemu spółka WOD. – KAN zamontowała specjalne maty antyodorowe.
To gorące lato, które dopiero się kończy, bo, bo w zasadzie zgodnie z kalendarzem to lato gorące nam się skończyło, no niestety we wrześniu jeszcze mimo tych podjęcia doraźnych działań yy, pokazało, że one nie są do końca wystarczające i my te działania wciąż intensyfikowaliśmy, czyli zastawiliśmy tam maty żelowe, których te maty żelowe specjalistyczna firma BioArcus z Warszawy nam sprowadzała z Francji. Ilość tych mat systematycznie zwiększaliśmy, jak również sprowadziliśmy ze Stanów, tak, też poprzez tą firmę zamgławiacze. To są takie rodzaje armatek, które rozpylają wodę z dodatkiem preparatu antyodorowego. Pierwotnie dwa, no w tej chwili już mamy trzy i czwarty jest jeszcze w drodze, bo czwarty też zamówiliśmy. I no, te działania doraźne, jak się okazało, one przy wyjątkowo niekorzystnych warunkach, znaczy również nie do końca są skuteczne, one zmieniają zapach, ale ta uciążliwość w jakimś stopniu pozostaje.
Dlatego spółka doszła do wniosku, że trzeba podjąć inne działania, a konkretnie trzeba przeprowadzić korektę planu inwestycyjnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące szesnastego.
Zarząd podjął działania takie, że wystąpił do Rady Nadzorczej o zmianę planu inwestycyjnego, o korektę jeszcze na ten rok, jeszcze na ten rok w zakresie wykonania dokumentacji technicznej, przykrycia dwóch otwartych basenów fermentacyjnych, w skrócie O B F-ów. I to są takie działania, to jest takie działanie, do którego żeśmy tutaj na poparciu o badania, w oparciu o, o analizę tego zjawiska doszli do wniosku, że to jest jedyne skuteczne działanie, które może, może ten problem nam wyeliminować.
Inwestycja w kwocie dwustu tysięcy złotych pozwoli na wykonanie projektu zadaszenia dwóch otwartych basenów fermentacyjnych. Z uwagi na wysokie koszty realizacji tej inwestycji spółka będzie się starać o pozyskanie środków zewnętrznych.
Być może, i to jest wyścig z czasem, być może zdążymy przed następnym sezonem. Tego dokładnie nie wiemy, bo chcemy ten proces inwestycyjny uruchomić, ale Terminu zakończenia inwestycji nie znamy, także mamy rozpoznanie co do wielu działań doraźnych, które możemy podejmować i je intensyfikować na wiele sposobów, ale również mamy zamysł docelowego rozwiązania problemu poprzez działania inwestycyjne i taki wniosek jutro będzie, jeżeli radni Rady Miejskiej zaakceptują, bo tu Rada Miejska akceptuje zawsze plan inwestycyjny spółki WOD – KAN, to wówczas przystąpimy do działania.
Decyzja zostanie podjęta na jutrzejszej sesji Rady Miasta.
To nie da się.